Hejka, to Paulinka X. Dzisiaj jestem u babci, więc i to jest odcinek ten trzydniowy, ale chyba ten cały dzień dzisiaj nagram. Jutro wstawię kolejny dzień, a pojutrze wstawię kolejny dzień, więc tak będzie dla mnie najwygodniej. Więc codziennie się oczekujcie filmów, a ja pójdę po moje ubrania. Więc idziemy. Muszę się wrócić do domu. Zaraz wracam. Idziemy. Musiałam na chwilę przerwać film, bo musiałam coś pokazać, a nie umiałam jakoś, jak wiecie. Ale teraz idziemy się przejść. Teraz ogólnie jest gorąco, więc się przebiorę, ubiorę sobie inny top. I potem wam nagram mały OGV. Więc pójdę do samochodu się przebrać i idziemy. Idziemy po outfit. To naprawdę jest ciężkie. Ała. Nie polecam, jestem na pół schodach. Idziemy. Jestem w pokoju i sobie wybiorę outfit, bo się zrobiło bardziej gorąco w Radziemiu, więc ja się jeszcze, kochani, nie przebrałam, bo stwierdziłam, że jest jeszcze no za chłodno już teraz, ale sobie wzięłam jabłko. I teraz się pójdziemy przejść. Wyszło jak wyszło, poddałam się. Siedzę. Zamiast iść. To całkowita ja. Dobra, idę. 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 Idę dopiero teraz, więc nie wnikać. Ogólnie jak moja ciocia znajdzie bardzo, wiecie, czas, to pójdę do, znaczy do cioci, bo ona jest fryzjerką, to pójdę do po prostu Do fryzjera i no. I będę miała bardzo czerwoniutkie włosy, bo chciałam czerwone włosy, a nie różowe, bo różowe na moich włosach, ja mam dosyć ciemne włosy i różowego by na moich włosach nie było widać. Ale czerwony na moich włosach będzie taki ciemny czerwony, to będzie na moich włosach widać, bo kiedyś miałam też, znaczy ciemnoróżowy kolor i to wyszedł mi jakby czerwony, więc ja sobie biorę po prostu czerwoną farbkę, bo w tamtym roku miałam różowe włosy i prawie nic nie było widać. Jak znajdę zdjęcie tego, to wam tutaj wyświetlę, a jak nie znajdę tego zdjęcia, to po prostu nie będzie wyświetlone, więc no. A ja myślę, że jutro pojadę sobie pofarbować włosy, bo moi dziadcy mają... Dowiedziałam się, bo moi dziadcy mają 21. rocznicę ślubu. I na tą 21., znaczy po tej 21. rocznicy, to znaczy, no, po 21. rocznicy ślubu jadę sobie po prostu do domu i no. A potem jak ciocia zadzwoni, że mam normalnie, wiecie, że do niej przyjechać do fryzjera, no to pojadę i ciocia mi pofarbuje włoski na czerwono. Ja się nie mogę doczekać w ogóle jutra, bo jutro mam najfajniejsze w ogóle, najfajniejsze rzeczy do robienia. A pojutrze już nie będzie tak fajnie. Nie wnikać, ale nudzi mi się. Mam pójść na plac zabaw, ale tam są chłopy, które grają w piłkę na boisku. Dlatego tam nie idę. Ale może jak się... Nie, ale powiem wam tyle, że wieczorem jeszcze tak gdzie o 20, nie wiem, 30 mama tak mówiła, pójdę z mamą do Żabki i kupimy sobie coś, bo jak mówiłam, ja sobie kupuję matcha latte, jak będzie, bo to jest jakaś nowość czy coś. Więc jeszcze sobie chyba kupuję kubek lodu z matcha lattą, żeby tą matcha latte przeleję do tego kubka z lodem, bo dawno nie jadłam matcha latte i po prostu chcę spróbować. Ogólnie jakaś cisza się zrobiła na tym placu, więc pójdę zobaczyć, czy oni są. Są.
Zawału serca by mi dostało przez tego psa, on tak zaczyna szczekać, a ja takie: Jezu, kolejny pies, boję się. Idę stąd. Biegnę stąd, boję się. Dobra, okazało się, że jutro pójdziemy do Żabki. Dlaczego? Bo teraz się zrobiło troszeczkę, teraz jest chłodniej i po prostu teraz postanowiłam sobie iść na plac, a nie do Żabki. Więc jutro będę miała, kochani, co do nagrywania. Bo jutro będę nagrywała dosyć sporo. Bo będę nagrywała w ogóle wstanie, o tym, że wstaję i normalnie. Więc jutro idziemy do Żabki i tak dalej, więc ja się nawet trochę cieszę, bo jutro będę miała scenę do nagrywania i na pewno już jutro będzie bardzo lepiej dłuższy filmik. Nawet dobrze. I nie wiem, czy pójść na plac. Tam trochę jest słabo, bo chłopaki jeszcze jakieś grają w piłkę. Nie wiem, czy to miało sens, ale nagrałam, jak idę. Serio boję się nawet iść na ten plac. Pół godziny sobie muszę teraz odmawiać. Iść na ten plac, czy nie? Wracam się, czy idę tam? Idę tu, czy idę tam? Nie wiem. Serio, pójdę na plac, czy nie iść? Pójść? Może nie. No dobra, pójdę. No pójdę, dobra. Dobra, pójdziemy na plac. Proszę nie wnikać na moje Gucci buty, bo są z Gucci. Nie no, bo po prostu mi się nie chciało zakładać normalnych buty. Tu, więc założyłam buty Gucci. One są naprawdę Gucci, dobra. Idziemy na ten plac. Szczerze, szczerze boję się. One nie krzyczą. Ej, boję się ich. Boję się ich, dobra. Nie idę tam. Idę pod górkę. Ciągle słyszę jakieś krzyki. Dlaczego ja się tylko ja tam boję się iść? Mam dobrą wiadomość, bo niby pójdę do Żabki, bo mama do mnie przed chwilą dzwoniła, że wstąpimy do jakiegoś sklepu. Jak będzie blisko Żabka, to pójdziemy też do Żabki. Dobra, ja już się przebrałam. Mam taką bluzę i mam takie spodnie. To w ogóle to nosi razem, więc założyłam to razem. Idziemy teraz może do Żabki i do sklepu. Ale jak coś, nie ubiorę tych Gucci, Gucci butów, bo założę trampki tym razem.
Ini bisa jadi siapa saja.
Namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika
Idziemy w dal siną dal. To gdzie w końcu idziemy?
Do sklepu.
Aha, do jakiego? Fajne wytłumaczenie. Do sklepu. Jakiego sklepu?
Normalnego.
Normalnego, czyli jakiego?
No normalnego sklepu.
Normalnego, czyli jakiego? Normalne? Normalne to ma jakieś... Patrz, bo wszystkie sklepy są normalne.
No to do normalnego.
No właśnie.
No
Ale nazwa sklepu. Normalny?
Delikatesy.
A gdzie to jest? Nie pamiętam. Gdzie to jest?
Tam, gdzie parkowałam. Jak kupowałaś sobie loda.
A, i to obok lodziarni?
No niedaleko. Koło tego parkingu.
A co tam jest kilka sklepów. Tam jest kilka sklepów, wiesz? To jest sklepów, bo ja nie pojmają. Nie pojmają. A kiedy ci tu postawili?
Skąd mogę wiedzieć?
Ale fajnie beton postawili. A to już tu nie będzie targowiska?
Nie wiem.
Ach. Bo mi się targowisko kojarzy z takimi, wiesz, z takimi, o, kamieniami. O, takimi, ale tam były takie mniejsze kamienie. I tu tam, gdzie jest teraz ten beton, to były takie małe kamyszki. Ja myślę, że i w ogóle nawet dobrze, że tak zrobili, nie wiem. Mama, podoba ci się nowy targ?
No.
Tak? A fajnie tak, że beton jest tym razem.
No jasne. To nie beton, tylko kostka.
A to kostka? Podoba ci się?
No.
No. A tu nie są delikatesy?
Nie.
A. A wiesz, dlaczego tu jest czarna kotka, a tu taka biała?
Nie. Właśnie.
Ale ładnie to wygląda.
No.
Nie wiem. Serio, ładnie. Pięknie tutaj wygląda. Lampki przy sądzie. No bo tam pisze z drugiej strony.
Ja?
To nawet widać przez to. Takie są drzwi. Ale ładny klimacik, takie światełeczka. To na pasach trzeba przejść. A, zrozumiemy. Ej, w ogóle tu jest ładnie. Tu jest pięknie. Tu jest takie światełko. Rossmann. Fajnie.
Namówię mamę. A, to tu są delikatesy, o nie! A dobra. Idziemy właśnie po jogurta, bo jutro muszę coś zjeść, ale nie mogę się, wiecie, tak bardzo nażreć, bo jutro też będą jedzenie. I tak to wygląda. Ja bym sobie kupiła takie coś czekoladowe. By było fajne. O. Na razie kupiłam sobie ten niby pudding i jogurt, nie wiem, pokażę wam jeszcze. Jeszcze jakieś ciastko zamawia, to znaczy ciasto.
Aha, tak w promocji. Lekkie, budyniowy ci zrobię. No, pani da kawałek. Połowę kostki? No.
No zawsze na ciebie można coś namówić, <laughs> a tym razem na
A ty taka niegrzeczna jesteś.
Tym razem na żelki.
No.
I po kilku dniach, to znaczy po kilka minutach, udało mi się to nareszcie otworzyć. No i ten klimat. Mama, powiedz, że ten klimat jest piękny.
Bardzo piękny.
Jeszcze pójdziesz tu w nocy, a będzie jeszcze ładniej. Mama, to od skali 1 do 10, na ile to tą kostkę oceniasz?
10.
10. Tak?
Dobra.
Dobra, niech będzie 1 na 10. Mamuńka, oceniasz. Pięknie. Teraz idziemy do domku. To super. Tak, małpy straszyć. Abym sobie małpy postraszyła.
Ty to masz.
Główkę mam piękną, wiem. Naprawdę dziękuję ci za te żeleczki. Dziękuję. Bardzo. Twoja mina. Zaskakująca. Typowa ty ze siatkami. Z torbami.
Tak, chyba, że kupię. Ani się nie ruszy.
Jezus Maria, straszny. Straszny on jest. Oh my gosh, straszny. <gasps> Straszny on jest. A, boję się! Cud, że na mnie jeszcze nie szczeknął. Mama.
Ini bisa jadi Saja. Namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika memang benar ini yang terjadi, cakaplah
Może ktoś tam żygał?
Mhm.
Kto?
Nie wiem.
Boję się. Serio. Serio, boję się. Nie idę tamtędy. Dobra, już wiadomo kto. Już wiadomo kto sobie. Nie no, ale tak serio on nie żygał. Ja myślałam, że nie wiem, ta pani co niewinna <laughs> żygała, ja nie wiem. Jestem w domu, więc przebiorę się i zaraz do was wrócę. Teraz wam pokażę, co kupiłam. Co? I to jest taki jogurt. Znaczy, to jest słodkie. Jak to się nazywa? Nie wiem, ale to jest od Satino. Pyszne. To jest budyń czy coś. Nie kupiłam jeszcze jogurty, jak mówiłam. Był tańszy niż na... Jeden taki był taki za po złotówkę, a taki są w promocji po dwa, nie, po 2 złote, tak. Są w promocji. Polecam. Więc na razie to tyle. Na razie tu tyle na zakupków. Na zakupki, no dobra. Ale ja myślę, że teraz bym to zjadła. Czemu nie? Robimy testing. Dobra, więc otwieramy. Od Santino. Tylko muszę najpierw to otworzyć. Najgorsza część. Pachnie kakałem. Pychotka. Jemy. To na razie jest taka pianka i takie coś czekoladowe. Jest zimne i trochę galaretkowate. Ale test. Ja myślę, że takie 8 na 10. Więc jest git. Teraz już prawie na koniec dnia. Będę sobie coś oglądała, na pewno będę montowała ten filmik, a ja się z wami żegnam. Oczekujcie jutro na filmik, więc oczekujcie na film. Jutro, jutro, jutro oczekujcie na film. Więc pa, pa!